Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Dzisiaj postanowiłem, powiedzmy z okazji mundialu, odnieść się do tego, czy chrześcijanin może kibicować. Oczywiście ja nikomu <laughs> nie powiem, czy ma kibicować, czy nie ma kibicować, bo nie jestem panem niczyjej wiary. Ale chciałbym wam puścić nagranie, po którym to bracia nieco bardziej zradykalizowali się w tym temacie i rzadziej już urządzali jakieś spotkanka z okazji tego, że polska reprezentacja no, gra w piłkę nożną. Teraz wam puszczę tego naszego członka ciała kierowniczego, a potem pozwolę sobie na komentarz. Zapraszam.
What's another thing perhaps that would cause us to lose a measure of neutrality?
Co jeszcze może osłabiać naszą neutralność?
Sporting events.
Wydarzenia sportowe.
Sometimes sporting events are able to achieve uh, certain goals with regard to nationalism.
Czasami zawody sportowe mogą służyć pewnym celom nacjonalistycznym.
We see the national anthem being played, many of these events.
Na wielu z nich odgrywa się hymny narodowe.
Reminds me, many years ago, uh, when I was in a different country, a friend of mine asked me to record a certain sporting event.
Przypominam sobie, jak przed laty byłem w pewnym kraju i przyjaciel poprosił mnie o nagranie zawodów.
Uh, I wasn't particularly interested in the event, but because he made this request, I recorded it.
Mnie to jakoś specjalnie nie ciekawiło, ale ze względu na jego prośbę nagrałem to. I oczywiście chciałem sprawdzić, czy nagrało się ostatnie dziesięć minut.
And of course, I wanted to make sure that I got the last ten minutes of it. I thought this might become strange if I didn't get the actual last part of the game.
Pomyślałem sobie, że może to zagrozić naszej przyjaźni, jeśli decydujące momenty gry się nie nagrają.
When I watched it, it was absolutely exciting, nail-biting finish.
Jak to oglądałem, to było absolutnie fascynujące. Pełna napięcia końcówka.
Well, after the brother gave me back the videotape, I thought maybe some of the other brothers who would be interested in this sporting event may want to have it rather than just wipe the tape.
Gdy ten brat oddał mi kasetę wideo, pomyślałem, że może jeszcze inni bracia zainteresowani tym sportem też zechcą sobie to obejrzeć, zanim skasuję nagranie.
So I offered it to several, and each one of them said to me, uh, no thanks.
Zaproponowałem taśmę kilku braciom, ale wszyscy powiedzieli: nie, dziękuję.
If we had won, perhaps it would be different.
Co innego, gdybyśmy wygrali. Na czym polegał problem?
Now, what was the problem? As I said to them, were you watching the game or were you taking sides?
Zapytałem ich, oglądaliście mecz, czy kibicowaliście jednej z drużyn?
An interesting concept, because here two different nations are playing.
Ciekawa sprawa, ponieważ tu grały ze sobą dwie drużyny narodowe.
So we have to be careful that, uh, even sporting events don't stir up within us certain nationalistic feelings and, uh, perhaps we could take sides with regard, uh, to certain events.
Musimy więc zachowywać ostrożność, by nawet wydarzenia sportowe nie rozbudzały w nas jakichś nacjonalistycznych uczuć i nie skłaniały do opowiadania się po jednej ze stron.
To, co dla mnie jest dosyć znamienne, to to, że w tej wypowiedzi ani razu nie powołano się na żaden fragment biblijny. Dlaczego? No może dlatego, że Biblia w ogóle się do tego nie odnosi. Jak sobie prześledzicie, jak wyglądał sport w tamtych czasach, no to nie wyglądał po prostu. To było no margines totalny, tak? Co jest dla mnie najistotniejsze? Jak już się z jakimś świadkiem porozmawia na temat tego, czy można jechać na mecz, czy nie można, czy można kibicować, czy nie, to na jaką zasadę się powołują ci bracia? Na zasadę neutralności. No dobrze, ale zasady neutralności w jakiej sprawie?
Co ma mecz do kwestii politycznych? Ja się zgadzam tym, że chrześcijanin powinien być neutralny w sprawach politycznych. My swój rząd wybraliśmy. My czekamy, żeby Królestwo Boże zaczęło panować. To jest nasz rząd. Pan Jezus dał dobry wzór tego, tej neutralności. Jak sobie przypomnicie sytuację, w której faryzeusze uczeni w piśmie próbowali go wystawić na próbę, żeby go złapać na słowie i donieść Rzymianom, że macie tutaj rebelianta. Tam była taka sytuacja, że spytali go: nauczycielu, a podatek to wolno płacić czy nie? Chodziło o podatek oczywiście, który trzeba było uiszczać na rzecz Rzymu. Jak Pan Jezus się do tego odniósł? Że dajcie mi monetę. Czyj tu jest wizerunek Cezara? No to spłacajcie Cezara to, co do Cezara należy, a co Bogu, Bogu. Poza tym kwestia neutralności, jeszcze też świadkowie powołują się na werset, w którym to apostoł Piotr wyciągnął miecz i uciął ucho jednemu z tych, którzy przyszli po Pana Jezusa. Wtedy Pan Jezus powiedział: schowaj swój miecz do pochwy, bo kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Ale ja mam pytanie, jakie ma to mieć niby zastosowanie do tego, że włączasz telewizor, otwierasz sobie piwko, kupujesz sobie pizzę z przyjaciółmi, oglądacie mecz, no i się relaksujecie. Uważam, że nie ma to żadnego zastosowania. I teraz co do tego kibicowania. Kibicowanie oczywiście też różnie może wyglądać. Załóżmy, że Polska ma na pieńku z Rosjanami. I załóżmy, że e, oni byliby dopuszczeni do tego mundialu. I wówczas, jeśli tacy świadkowie, czy inni chrześcijanie oglądający mecz kibicowaliby Polakom, ale też z takimi hasłami na ustach, a rozumiecie, gdyby obrażali Rosjan, a dobrze im tak, super, dojechać ich i w ogóle, no to to z chrześcijańską postawą nie ma nic wspólnego. Nic. I takie kibicowanie, a moim zdaniem pseudokibicowanie, oczywiście chrześcijanowi nie przystoi. Natomiast, jeśli ty oglądasz to dla rozrywki, tak? Piłkę nożną na przykład. I chcesz, żeby drużyna Polski wygrała ten mecz, bo się tu urodziłeś, bo lubisz swój kraj. Może masz też jakieś powody, dla których jesteś dumny z tego, że jesteś Polakiem. Ze względu na historię, na to, że sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie, a wróciliśmy, odrodziliśmy się, a raczej nasi dziadkowie i dzięki temu ja teraz mówię na przykład po polsku, a nie po rusku, niemiecku czy jeszcze w jakimś innym języku. Czy to jest jakieś bardzo złe poczucie dumy?
Nie jestem w stanie tego jednoznacznie określić. Natomiast ja bym nikogo nie potępił za to, że cieszy się, że mieszka w Polsce, a gdy leci mecz Polska-Rosja, czy tak jak dzisiaj Polska-Meksyk, wy prawdopodobnie słuchacie tego już po meczu, no to co z tego? Gdzie jest to pogwałcenie neutralności? I znowu, można iść na mecz i kibicować swojej drużynie, a można iść na mecz po to, żeby bluzgać na inną drużynę. To są znowu dwie różne sytuacje. I znowu, u świadków jest oczywiście w tym temacie tylko czarny, biały, czarno-biały świat. No bo wiadomo, że jak się idzie na mecz, to wszyscy zachowują się jak kibole, jak pseudokibice. Przyszli tam po to, żeby powyrywać oczywiście siedzonka, krzesełka, rzucić je na murawę, nie wiem, rzucać zapalniczkami i innymi przedmiotami w kibiców innej drużyny, kibiców, przepraszam, piłkarzy innej drużyny, gdzie, gdy ci wykonują na przykład rzut rożny, tak? No to wiadomo, że taka postawa z myślą chrześcijańską nie ma nic wspólnego. Ale to, że ty będziesz dopingował swoją drużynę do tego, żeby strzeliła bramkę, no ja na to nie potrafię znaleźć argumentu biblijnego, żeby kogoś potępić za takie zachowanie. A powiedzcie, jeśli chodzi o zgromadzenia międzynarodowe, bo tam Jackson wspomniał o tym, że może taki mecz zachęcić do tego, żeby wzbudzać w kimś nastroje nacjonalistyczne. Okej, no a jakie nastroje wzbudzasz w sobie, kiedy jedziesz na zgromadzenie międzynarodowe ubrany w swoje regionalne, państwowe stroje, po których każdy wie, że jesteś z Peru, że jesteś z Ukrainy, że jesteś z Polski, że jesteś skądś tam. Po co to robisz? To nie jest jakieś rozbudzanie w sobie niepotrzebnych nacjonalistycznych uczuć? Przecież na takim meczu, jakbyście sobie włączyli e, jakikolwiek mecz, niekoniecznie <laughs> na, pol- na polskim podwórku, ja nie mówię o klubowych starciach teraz, tak? Ale <clears throat> jeśli włączycie sobie mecz y, właśnie reprezentacji, to bardzo często ci ludzie y, siedzą między sobą w różnych barwach. I tam nikomu głowa nie spada, nikt nikogo nie leje. Dzieci między dziećmi się nie biją o to, że ten jest w koszulce, nie wiem, Niemiec, a ten w koszulce Francji. Świadkowie lubią pokazywać po prostu bardzo często skrajności i na nie się powoływać i na ich podstawie oceniać ogół ludzi, że wszyscy są źli i niedobrzy. A wcale tak nie jest. I to tyle z teorii, jeśli chodzi o to, jak wygląda kibicowanie i czy naprawdę sumienie, świadku, jeśli słuchasz tego nagrania, powinno ci to wyrzucać, że ty wolisz, żeby ten mecz wygrała Polska.
Mi nie wyrzucało. Kibicowałem. A teraz powiem wam jeszcze teoria kontra rzeczywistość, bo Jackson yy, może nie zrugał tych braci, ale tam powiedział im, że mieliście, przy, oglądaliście ten mecz, żeby pooglądać dla rozrywki, czy żeby kibicować. Otóż ja kilkakrotnie zostałem zaproszony na taki męski wieczór, tak to nazwijmy, między świadkami. To jeszcze kiedy byłem bardzo gorliwym świadkiem. I uwierzcie mi, że jak grała reprezentacja, to no było widać, że bracia kibicują. To nie wyglądało tak, że jak Polacy zbliżali się do bramki, to wszyscy siedzieli i oglądali telewizor, jakby, nie wiem, byli w filharmonii i słuchali jakiegoś koncertu. Jak był strzał, to no dawaj, prawie! Kurczę, nie udało się. I tak dalej. A jak był gol, to w ogóle co się działo? Więc co innego znowu teoria, co innego to, co opowiadamy ludziom, a w rzeczywistości jeszcze inaczej to wygląda. Powiem wam więcej. Na poprzedni mundial, jak spotkaliśmy się rodziną, mam tutaj na myśli całe świadkowskie grono, to oglądaliśmy go naprawdę całą rodziną, jak Polacy dostawali baty wtedy. Ale kiedy dochodziło do sytuacji bramkowej, no to ja bym powiedział, że osoba z zewnątrz, patrząc na e, tych starszych w mojej rodzinie, mogła dojść do wniosku, że no chyba kibicują. Chyba są Polakami. No bo są Polakami. Nie popadajmy w skrajności. I to jest jeden z powodów, dla których obudzenie się z organizacji jest fajne. Bo sumienie nie wyrzuca ci więcej niż powinno. Nie musisz gasić sobie naturalnych jakichś emocji, naturalnych uczuć i, uska- i bić się w pierś, bo na bramkę Polski ci bardziej serduszko zagrało, się cieszysz, że to ludzie, którzy mówią w tym samym języku co ty i kulturowo są ci bliżsi, strzelili bramkę. No i co w związku z tym? To jest moja opinia oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, nie jestem i nie chcę być panem niczyjej wiary. Jeśli <clears throat> ktoś, komuś sumienie miałoby wyrzucać to, że ogląda mecz i że w ogóle włączył ten telewizor, żeby oglądać mecz, jakikolwiek, tak, reprezentacji, nie mówię teraz o tych mistrzostwach świata, ale ogólnie, no to nie oglądaj. To nie oglądaj. Ale jeśli chcesz, bo nie widzisz w tym nic złego, ale jesteś posłuszny bez zrozumienia, to takie posłuszeństwo ma niewielką wartość. Po prostu. Bo w tym momencie i w, tym, w tej konkretnej sytuacji stałeś się igraszką czyjegoś sumienia, a konkretnie tego członka ciała kierowniczego. Stałeś się igraszką jego sumienia i jego zrozumienia, bo Biblia na ten temat się nie wypowiada. I uwierz mi, że jeśli nawet zaczniesz oglądać sobie te mecze regularnie, Nie rozwiniesz w sobie nienawiści do Meksyku, Argentyny czy Arabii Saudyjskiej. Takie rzeczy po prostu się u normalnych ludzi nie dzieją. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. Może macie inne zdanie. Możecie. Możecie mieć inne o sto osiemdziesiąt stopni się w ogóle z tym nie zgadzać. Tak czy siak zachęcam po prostu do kultury w komentarzach, żeby się nie przepychać, nie cisnąć, nie łapać za słówka, bo jest kilku takich aparatów na kanale, co po prostu obojętnie co się nie powie, oni na każdy temat mają odpowiedź, na każdy temat potrafią coś zironizować, udowodnić, że są mądrzejsi niż inni. No dajcie se siana, naprawdę. Jest to męczące. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia w kolejnym podcaście.